Życzę ci szczęścia, powtarza ktoś wciąż. Życzę ci szczęścia, jak mierzi mnie to. W kółko to słychać, słowa tracą znaczenie. Męczy mnie już to, ja po prostu dziś to zmienię. Każdy kucyk święto to uwielbia, tak, ale lepiej stanie się, jeśli będzie go brak. Na mój znak zniknie każdy świąteczny bzdet, moja magia w tym pomoże. To prezent mój, czy chcesz, czy nie, ja w twoich rękach go chętnie złożę. I już skończy się ten chory szał. Kiedy nie będzie świąt, już nie będzie trwał. Żegnajcie święta, mówimy papa. Żegnajcie święta, do kotła raz, dwa. Koniec głupich tych wymuszonych odwiedzin. Koniec trudnych chwil, gdy cię męczą sąsiedzi. Jeden dzień z kalendarza idzie precz. Czy ma magia zda trudny test? To pytanie dobre jest. Pożegnanie serdecznych świąt już wykaże wasze swoje czary. Odpłyną święta w końcu stąd. Wolę taki układ, a nie stary. Ucichnie ten świąteczny gwar. I to już na zawsze. <laughs> Gdy rzucę czar. Gdy rzucę czar.